No hej, hej. Mamy już kolejny dzień. Pochłonęły mi wczoraj te, powiem Wam, przygotowania. Eee, farbowałam jeszcze włosy. Alanek przyjechał, dopiero go odbierałam o wpół do szóstej. Jak przyjechaliśmy, to właśnie jeszcze jakiś tam obiad. No i ja się wzięłam też tutaj za prasowanie rzeczy na dziś. Tutaj sobie przyniosłam deskę i prasowałam. Potem kładłam chłopaków, ogarniałam jeszcze na podwórku. A dzisiaj, słuchajcie, od rana w ogóle tak pada i jest burza od samego rana. Nie wiem, czy w nocy była, e, nie słyszałam, ale od rana tak pada. A Balbina zamiast się schować do budy, to łazi po tym deszczu. No <laughs> i taki to dzisiejszy dzień. Tak było cały czas całkiem ładnie, a dzisiaj taka pogoda, ale patrzyłam w pogodę, no to powinno to przejść, bo pada dosyć mocno. No i burza też ma chyba zaraz ustać. Dobra, ja już rozpoczęłam, słuchajcie, swoje przygotowania. Wałki mam nawet, znaczy nie, to nie są wałki, no takie wałki. Dawno, dawno, naprawdę temu nagrywałam Wam właśnie. To są te Problo, takie szczotki ze ściąganą rączką i wtedy szczotka, że tak powiem, zostaje Wam na, yy, na włosach. Dobra, także teraz robię, właśnie zrobiłam sobie tutaj włosy, tu też sobie delikatnie jeszcze podkręciłam, tak. One, mam nadzieję, mi się jeszcze troszeczkę rozprostują, żeby tylko takie było ładne, delikatne wywinięcie. No a teraz biorę się za makijaż, mój ulubiony ten kremik z Miksy już nałożony. Słucham, słucham.
Mama, kupiłaś tą silną, to to do luty,
Ale co do lodówki?
to tą tote.
Wodę do lodówki? Nie. Ja nie byłam w Lidlu. Yy, makijaż już gotowy, jestem tutaj już rozebrana, bo zaraz yy, jeszcze będę dokończała włosy, dlatego nie mogę się tak bardzo oddalić. Yy, zrobiłam taki akcent różu, on na żywo jest bardziej intensywny, dlatego że tu wisi moja sukienka i ona jest też taka właśnie yy, różowa. A tak tutaj na oku dosyć klasycznie. Dekolt już też rozświetlony, nogi też wysmarowane rozświetlaczem, dlatego sobie właśnie schnę. I teraz będę, mamy teraz godzinę do wyjazdu i teraz biorę się za przygotowanie chłopaków. Oni już mamy wszystko poprasowane, trzeba ich umyć, doszorować, ułożyć im włoski, wiecie, wykremować, ubrać i wtedy ja się ubiorę. Jeszcze chcę sobie z nimi porobić jakieś tam, wiecie, zdjęcia. Zajeżdżamy do kwiaciarni po odbiór właśnie bukieciku takiego malutkiego. No i będziemy się kierować już do kościoła.
Kiedy nie będzie mogło przystępować do sakramentów świętych. Już niedługo, bo za dziesięć lat. I zobaczycie wtedy, jak Jakie imię wybraliście dla waszego dziecka? O co prosicie Kościół Boży dla Jaśminy Marii? Drodzy rodzice, prosząc o chrzest dla waszego dziecka, przyjmujecie na siebie obowiązek wychowania go w wierze. Czy jesteście świadomi tego obowiązku? A wy, rodzice chrzestni, czy chcecie pomagać w wychowaniu religijnym tego dziecka? Jaśmino Mariko, wspólnota Kościoła katolickiego przyjmuje cię z wielką radością. Ja zaś w imieniu tej wspólnoty znaczę cię znakiem krzyża, po mnie tym samym znakiem naznaczą cię twoi rodzice i chrzestni. I chrzestni. Mama ma białą szatkę. Prośmy naszego Pana Jezusa Chrystusa o miłosierdzie dla tego dziecka, które ma otrzymać łaskę Chrztu Świętego, dla jego rodziców i chrzestnych i wszystkich ochrzczonych. I powtarzajmy: wysłuchaj nas, Panie. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś to dziecko mocą tajemnicy Twojej śmierci i zmartwychwstania przez Chrzest Święty odrodził i włączył je do Kościoła. Ciebie prosimy, abyś przez...
Pack your bags, we're leaving today. What is taking you so long? Don't look back, we're on our way.
Podnieście troszeczkę, niech ona Ruczki, kapłan chrzestny niestety ma.
Turn up our favorite song.
Czy chcecie, aby Jaśmina Marika otrzymała chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy? Jaśmino Mariko, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zostaliście ochrzczeni, módlcie się przed Chrystusa, dlatego starajcie się pamiętać o godności dzieci Bożych, żeby tej godności nie zmarnować. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Powstań. Udzielę Wam teraz uroczystego błogosławieństwa, które będzie poprzedzone.
Pięć. Odsuń się, tato. Co tu jest? No. Nie, balony to trzeba dać. Na razie balony można zostać. Przynajmniej przez
We're on our way. We're leaving today.
arms. We embrace the light with open eyes. We observe the light with open arms. We embrace the light with open eyes. We observe the light.
I would die for a little attention. I would die for a kiss of you. I wanna be a part of your little collection. It doesn't matter what I am to you. I don't care if you don't really love me. I don't care, I wanna give myself to you. I don't care that you wanna control me. I don't care, cause I believe I love you. I just wanna be a part on a wall in your hall of hearts. I would die for a little attention. I would die for a kiss of you. I wanna be a part of your little collection. It doesn't matter what I am to you. I don't care if you don't really love me. I don't care, I wanna give myself to you. I don't care that you wanna control me. I don't care, cause I believe I love you. I just wanna be a part on a wall in your hall of hearts.
Żyją nam, niech żyją nam, w zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam.
Emptiness haunted me. I saw a light, but it was too dark for me. I heard you calling, I saw your sleepless face and I felt hard. I guess I'm falling for you, girl, I can reach the stars. Oh, the nights when you couldn't sleep, I was there carrying my on, shooting at the demons in your dreams, making them
Prawdę trzeba pokazywać.
I was cold, you gave me warmth when no one did. I was lost, you showed me love and how it feels. I heard you calling, I saw your sleepless face and I felt hard. I guess I'm falling for you, girl, I can reach the stars.
No. No czemu ty tak rzucasz? Tosia? Cheese! Cheese! Daj, daj, mama tutaj pokaże.
Kosmita i się pyta o robotę, nie?
No.
Ty pamiętasz to?
I co, one chciały mnie teraz do... Zobacz, nagramy Nikosia.
I'll be there to save the day, I'll be your rising sun.
Have you ever had the feeling that like there's no hope anymore, and then someone walks in in your life and just light it up, or more like screw it up <laughs> again?